O kurwa.
Mój styl? Nie twój na pewno.
O kurwa, zabawne, no, że nawet zabawne.
Troszkę inny. Przepraszam. No na masie jestem, mam posiłek numer 3.
Ej, zabawny on jest tutaj. No, powiem szczerze, kurwa, Natan, naprawdę w chuj dobrze, nie? Dobry performance, tak szczerze. I nie taki mega ofensywny, tylko taki kurwa fajny, śmieszny. Taki fajnie, spoko.
No, a jeżeli mnie po prostu wybierzesz? No bo wiadomo, że mnie wybierzesz.
Zapytaj, czy jak przejdzie, to czy zrobi z tobą tak jak z płatkami.
<laughs> Zobaczcie, jak on tu wyglądał, kurwa! Pojebanie dobrze!
Jak z płatkami.
Loczki mu nie pasują, no. No zobacz, w chuj dobrze tu wyglądał.
A jak cię wybiorę, to zrobisz ze mną tak jak z moimi płatkami?
Bardzo chętnie.
Mogę na nią napluć, mogę ją uderzyć, mogę zrobić wszystko, czego pragnie, także.
<laughs>
<laughs> Dobra, to przechodzisz!
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Jesus, nie.
No łatwiej być nie mogło.
<laughs>